W związku z trwającym spisem powszechnym dziś przygotowałem własne pytania w ramach Narodowego Spisu Bartosza. Spis ludności odbywa się co 10 lat, także tutaj, w Rzeszowie. Pytania o wiek, płeć czy sposób ogrzewania domu. No dobrze, to ja postaram się dowiedzieć czegoś więcej. Co śpiewasz pod prysznicem?
Przeważnie jakieś baciary, disco polo.
No to zanuć.
Zależy, jaki mam humor, ale czasem jakieś piosenki z bajek.
Sanah, polskie piosenki jakieś.
Myję się w wannie.
Dzisiaj śpiewałam Arianę Grande.
A zanucisz?
Oj nie.
Ile zużywasz papieru toaletowego?
Dużo, bo dużo smarkam.
Nie, nie dużo. <laughs> Nie dużo.
Nie przydaje się.
Nie, to tylko jak, jeszcze jeśli są potrzeby fizjologiczne, to tylko wtedy, tak to myślę, że nie dużo.
No załóżmy, że mniej niż rolkę.
To zależy, co było na kolację.
Jak często ci dobrze?
A w jakim sensie to pytanie brzmi?
No czy czujesz, że ci dobrze czasami?
Ja myślę, że codziennie.
Codziennie?
Tak, pewnie, że tak.
O.
Człowiek jest wesoły, radosny, więc myślę, że codziennie.
<laughs> No nie wiem. <laughs> Zależy od czego.
No minimum raz dziennie.
Raz dziennie. Rano czy wieczorem?
Po południu.
No powiedzmy 2 dni temu.
Ulubiony napój.
Tymbark.
Jaki smaczek?
A to dowolnie, w sumie wszystkie są dobre także.
A ulubiony deser?
Malinowa chmurka.
Drineczki.
Jak często przeklinasz?
No codziennie.
Cały czas.
Dość często mi się zdarza.
Ale wiesz co, rozmawiamy już 5 minut, jeszcze ani razu nie rzuciłaś mięchem.
No bo nagrywane to tak wstyd trochę.
No jasne. Od czego jesteś uzależniona?
Od kropli do nosa, od 15 lat.
I co musisz sobie codziennie wtrysnąć?
Tak, codziennie muszę sobie wtrysnąć.
Myślę, że od niczego. Nie palę, nie piję. Także myślę, że raczej bez... Może bardziej telefonu. O, może w ten sposób, że czasami dosyć dużo korzystam z internetu, czy coś takiego. Jakieś filmy, czy coś takiego.
Jakie?
Sportowe takie bardziej mówię, informacje.
Od telefonu?
Przykro mi to stwierdzić, ale od telefonu.
Czego się boisz?
Pająków.
No jakichś bąków, much, jak mi coś wleci, to się boję.
Boga.
I wszystko jasne. Bartosz Kańtoch, eska. Rock czy disco polo?
Disco polo.
Rock and roll, nienawidzę disco polo.
Eska.
No i piękna odpowiedź.